Niedziela wieczór. Co właśnie porabiasz? Zastanawiam się. Jesteś myślami już przy poniedziałku? Myślisz o tym, o której musisz wstać, co musisz rano zrobić, co na ciebie jutro czeka w pracy, jakie zadania do wykonania, jakie obowiązki, jakie cele na kolejny tydzień, co musisz zrobić, z kim będziesz musiał porozmawiać, zobaczyć się, co trzeba kupić, co jeszcze masz do zrobienia. Czy jesteś tu i teraz? Jeżeli nie, to weź kilka oddechów i wróć tutaj. Bo tak naprawdę to, co dzieje się tu i teraz, to jest jedyne, co masz. Przeszłość jest iluzją, przyszłość jest iluzją. Masz tylko tu i teraz. Spróbuj skierować na to swą uwagę. Dobrego wieczoru.